W ramach akcji Lato w mieście wakacje z K D K odbyło się szereg ciekawych warsztatów, a także wycieczka i seanse filmowe w kinie. Mali miłośnicy zajęć plastycznych mogli podczas warsztatów stworzyć doniczki z plastikowych butelek, ozdobić je i następnie posadzić w nich kwiaty. Te kreatywne zajęcia poprowadziła Katarzyna Fiołek. Także ciekawe i inspirujące były zajęcia plastyczne, które odbyły się pod okiem Agnieszki Bieńkowskiej i przebiegały pod hasłem Morze na poduszce. Przy użyciu farb akrylowych uczestnicy zajęć udekorowali poszewki na poduszki w stylu marynistycznym. Jak widać, młodzi artyści popuścili wodze fantazji. Młodzież mogła z kolei wziąć udział w multimedialnych warsztatach dziennikarskich. Poprowadził je Mariusz Basaj. Uczestnicy poznali między innymi podstawy pracy z kamerą i mikrofonem, podstawy teorii mediów oraz otrzymali kilka praktycznych rad i wskazówek, jak prowadzić media społecznościowe. Nie lada gratką dla uczestników akcji Lato w mieście była wycieczka do sąsiedniego województwa świętokrzyskiego. Uczestnicy zwiedzili jaskinię Raj oraz pałacyk Henryka Sienkiewicza w Oblęgorku, a także wzięli udział w warsztatach muzealnych. Za organizację i przebieg wycieczki odpowiadały instruktorki z punktu informacji turystycznej K D K Agnieszka Krynicka, Ewa Pytka i Marlena Zielińska. Z kolei w ramach akcji Filmowe Środy w kinie K D K na dużym ekranie można było zobaczyć ciekawe filmy familijne. dziewiątego lipca był to Pies na medal, a tydzień później, szesnastego lipca, Kacper i Emma, Tajemnica Atlantydy. Opiekunką seansów była Agnieszka Jasek. Kolejne seanse w kinie zaplanowano na dwudziestego trzeciego i trzydziestego lipca. W planach są także kolejne ciekawe warsztaty przygotowane przez instruktorów Kozienickiego Domu Kultury. Jednym słowem, podczas akcji Lato w mieście, wakacje z K D K nie ma czasu na nudę.